Bij go, bij go tam. Ma, ma slajma?
Polizał!
Gościa na kuboidzie z rapów tych obsranych. Szybki koksik?
Zabiłem. Okej, no knokaj ich.
Jest. Jest fosa jakiś kondon.
Los. Zabiłem.
No co, on koksa jadł? Ja pierdolę, co dziś.
To,
Polizał, kolejny.
Yy, fioletowa fosa mi spierdala.
Poleciał.
Dobra, jestem, jestem fioletowa. A tutaj.
Za o, zabiłem.
Że można safe roomy na drzewce budować, powinna być prosta drzewo.
Ja go mogę hitnąć, czy nie?
Kurwa. Kurwa.
To ja kurwa bardziej.
Ej.
Po, zabiłem.
A, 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 a.
Poleciał.
Na chuj mi się w celownik wpierdalasz tym blade'em, wypierdalaj mi.
Bije to kurwa. Poleciał z łuku.
Pier...
Zabiłem! A ja padam chyba.
O kurwa.
Padłem kurwa. To na drzewcu u góry.
Tylko ja muszę jakieś itemy złożyć.
Ale głupek jebany.
Nie mam gdzie odkładać itemy.
Zabiłem. Poleciał.
Nie, tego pecie.
Zabiłem.
Jebany wadnik.
no, robią, nie?
Frajer. Jest zajebany.
Poleciał. Zabiłem.
Kurwa. Ten kurwa łuk.
A ma fajerkę, myślę, że nie ma.
Ty to możesz jeszcze raz.
Polizał.
No, ja pierdolę.
Ale ulungi jebane. Poleciał.
Dobra, koksem.
Zabiłem.
O.
Polizał.
Za idiota jebany.
Czekamy tu. Wchodzą kolejni.
Ilu?
Jeden. Ale zaraz będzie więcej. Tu masz... Masz orkę, jak chcesz przygotowaną. Co on zjadł? Trefila. Koksa zjadł.
O kurwa, człowieku, spierdalaj stąd.
Czemu?
Ich jest więcej.
Ja jebałem koksa, bić na razie. Może poliżę. Je jednemu nie wyrabiają. Polizał! Zabiłem.
Tego nie.
No kurwa się pchnąłem, na drzewkę spierdala.
Zabiłem! Zabiłem, za plus osiemnaście, kurwa. Kurwa! No, zabiłem go.
Ja te mody mają pereł w ogóle, to jest hit.
Zabiłem. Plus sześćdziesiąt cztery monda jakiegoś.
Ale dostaję strefki.
Dobra.
Jak się, jak się włączało te takie, y, te takie partie?
ja,
Zabiłem kolejnego monda.
Pa, panie, panowie.
Razem w Minecrafta to jest gorsze. Chociaż Fortnite'a zagraliśmy albo coś.
Koksa jebał. Ty, mam tu dwóch tych amesów, chodźcie tutaj.
Ja się biję z Rusinem.
Polizał. Bicie, bicie, bicie.
O nie,
W nie wycyk wycykowałem, polizał.
Zabiłem.
Drugą.
Debilu.
Pomagam ci. Kurwa.
Kurwa,
Zabiłem. Polizał.
Nie mnie. Nie mnie. No nie.
Kolejny pierdolno, ty, co co się dzieje w ogóle pod tymi amesami?
Dobra, ale pójdziesz na rekrutę, nie będziesz miał uprawnień.
Ja na rekrutę mówię, się mam wyjebane.
Ale bez uprawnień.
Nie będę nic robił.
Stój, stój od góry, stój od góry.
Proste kurwa.
Polizał.
Dziewięć. Dobra, dostał. jeden H P ma.
Kurwa, pół H P.
Jebnął.
Dobra, ja się na pięciu refach biję.
Nie wiem, co za kurwa.
Ja mam trzy.
Ja na czterech.
Spokój, bo ten cel to za nami biegnie, wiesz?
Zabiłem, polizał.
Jesteś w dupie teraz.
A nie dobierzesz mnie?
Mam osiem refów.
Zabiłem. Chodźcie szybko, Pepe, do mnie. Słyszycie? Pepe, szybko do mnie, chodźcie.
Idę.
Polizał.
A to są borowiki z tych kurwa M S-ów.
Polizał.
No to masz jeszcze jednego koksa w tym samym miejscu. Buty ci poszły.
Polizał.
No to tu masz koksa.
Dobra, dzięki.
Czy ty go kurwa zajebałeś bez bani i bez butów?
No polizał se.